Tutaj będzie więcej takich historii. No, na przykład to, jak, bo też planowane jest podniesienie akcyzy na alkohol i papierosy. Pewnie to widziałyście, widzieliście, bo wokół tego jest dużo szumu. Tutaj też już są zapowiedzi ze strony Pałacu Prezydenckiego, że nie będzie zgody na to. Przy czym raz, że okej, no może nie teoretycznie, praktycznie rzeczywiście to no, odczują to konsumenci, tak, <laughs> tych produktów, ale jest to jak najbardziej słuszna polityka z punktu widzenia no w ogóle zdrowia publicznego. Nie, państwo nie może nie podnosić akcyzy, jeżeli rosną nasze pensje, zwiększa się nasza siła nabywcza. No to jest zupełnie narzędzie oczywiste, tak? Które zresztą też i rząd Prawa i Sprawiedliwości wykorzystywał, więc z jednej strony to jest o zwiększaniu dochodów, a z drugiej strony nawet gdybyśmy byli, nie wiem, super bogaci, nie wiem, żyli po prostu ze sprzedaży ropy i nie musieli wcale, wiecie, podnosić akcyzy ze względów budżetowych, to i tak powinniśmy to robić. W sensie państwo odpowiedzialne powinno to robić, żeby ten alkohol był i papierosy mniej dostępne finansowo.